No, cześć, to jest kolejny filmik na kanale. Sorry, że tak rzadko są filmiki, ale po tej przerwie z nagrywaniem już się przyzwyczaiłem do nienagrywania całkowitego. I mam dwie rękawice Thanosa, tutaj taka jedna jest, tutaj w ręce bez butelką, tutaj z butelką. I plusem tego, tego, tego skina jest to, że jest on bardzo szybki. Dzisiaj zagramy jeden showdown i jeden brawl ball albo haste. Nie wiem, co tam jest. Możemy też nawet zagrać nagrodę Barleyem. Złotym oczywiście. Bo to jest najlepsza postać. Patrzcie, jaki on jest szybki. Normalnie jak Crow. Widzieliście kiedyś Crowa? Bo, krzy... Bo mój kolega mi powiedział, że nigdy nie zobaczę Leona. I to mnie uraziło. Gdyż Leona ma szansę zobaczyć każdy. Kurde, ta Bibi na mnie biegnie i ten Daryl chyba też. O, tu się robot zrespił. Dobra, musiałem zrobić cięcie. Z tego co widzicie, mam jedenaście power cubów, a Barleyem to, to jest to chyba bardzo dużo. No, no. Zanim się nawet pojawił napis Showdown, to już zdążyłem wygrać. Co? Plus dziesięć puszek? Co? Tyle się nigdy nie dostawało. Ale zaskok. Ale zaskok po prostu, ale zaskok. No a w ogóle to zaraz Barleya będę miał na dziewiątym poziomie i będę mógł wydrobić do niego Star Power. No. Tylko że ja jeszcze oprócz punktów potrzebuję pieniędzy. No. To teraz jaki tryb? Brawl Ball. Brawl Ball zagram kolcikiem. Tak. Dzisiaj będzie hashtag. E, hashtag. Hashtag, hashtag. Dzisiaj będzie hashtag. O co chodzi?
Hashtag I'm a banana.
Tak, hashtag ama banana. Mm. Moglibyście mnie chronić, bo chcę strzelić im gola. I tak to wychodzi, jak próbuję strzelić gola w drużynie masz samych downów. Dobra, jakimś cudem udało mi się strzelić gola. Halo, zapomniałyście, że ja nagrywam? No kurde. Aha, i strzelał nam gola, kozak. Gracz, z tego co widzicie, mnie no nie chce mi się cenzurować.
Po prostu grasz na G. Że mój kanał chyba oglądają młodsi widzowie, to nie chce mi się cenzurować. No to po prostu nie będę mówił. Nie chcesz cenzurować? Nie mów. Chcesz przegrać? Przegraj. Ile będę miał minus ile? Minus trzy, czyli też pomniejszyli przegrane. To jest dobre. A i sorry za dźwięki w tle, ale mam problemy. I będą punkty do Barleya teraz. Do Daryla. Ale zbieranie tyle hajsu długo zajmie. No chyba, że wydropię też z Big Boxa. Dobra, pa.